Hej, witajcie, tu znowu Ryfek, witam was w kolejnym odcinku z Isaaca. E, tu mamy continue, bo <laughs> na streamie, jak kojarzycie może, jak oglądaliście, jak nie, to zapis streama oczywiście jest dostępny. Graliśmy sobie i w skrócie mam po prostu dziewięć żyć postacią, która ma jeden H P i bardzo małe szanse na pokonanie Delirium. I po prostu <laughs> życie chciało mi się walczyć z tym Delirium. Dobra, dziś możemy sobie zagrać, dawno nie grałem Greed Mode'a, a jeszcze parę rzeczywiście unlocków na Greed Mode'a jest. Blue Baby nie ma Greed Mode'a. Lazarus, a Lazarus teraz jest zmieniony, więc fajnie, ale dopiero co nim graliśmy. Edenem też dopiero co graliśmy. Lost nie ma Greed Mode'a. Lilith nie ma Greed Mode'a? Ona ma na start teraz Jello? Ale super, zmienili normalnie Lilith alternatywną też w tym ostatnim update'cie, ale kozak. Dobra, no to ja w takim wypadku gram Lilith i się nie mogę doczekać, e, jak ona będzie teraz działała. Ona jest taka fajna teraz po zmianie. E, o Jezus, ja wziąłem <laughs> hard mode'a, nie to chciałem, sorałeczka. Greed Mode oczywiście chcę odpalić. E, tak fajnie działa teraz ten jej em, płód po zmianie, ale zaraz, ona nie ma Jello. A co tu <laughs> robi pan Rock? E, zaraz, jeszcze raz przeczytam. Jello, no nie ma na starcie tego Jello. Nie wiem, może coś się zbugowało, albo wy mi, znając życie, wytłumaczycie, jak to działa. Może trzeba nią to odblokować. E, Jello to jest ogólnie... O, co? Co? <laughs> Co tu się dzieje? Halo? Y, co? Okej. <laughs> Może być, może być. Jello to ogólnie jest item aktywny, który co dwa pokoje nam pozwala przywołać ten płód właśnie, ale może ten płód po prostu jest uznawany jako ten item i tak się nazywa, jako Jello. Um, no ogólnie Lamp of Coal bardzo lubię, ale wydaje mi się, że akurat na tej postaci takie trochę słabe. Nie wiem, nie wiem co tu jeszcze zrobię, zobaczymy. Ja sądzę, żebym raczej zmienić te itemy i postarał się kupić bombę, bo z bombą mógłbym samotny kamień dwa tysiące e, rozwalić i może dostałbym <laughs> kolejnego Soul Hearta, masakra. Fajnie zmienili teraz ten płód, spójrzcie na to. Mogę go trzymać z przodu przed sobą, on automatycznie atakuje przeciwników. Nie jestem już zmuszony do atakowania non-stop ich za pomocą po prostu y, tego płodu podczas, wiecie, jak normalnie jakimś lasem, y, jakimś batem, y, tylko mogę rzeczywiście używać y, go normalnie do, ojejciu, y, normalnie do bicia zwykłymi pociskami. Teraz w końcu ta postać ma sens z Brimstone'em na przykład. W końcu jak mamy Brimstone, to rzeczywiście ten płodzik sobie po prostu chodzi tam go, gdzie wypuścimy i bije automatycznie najbliższego przeciwnika wokół siebie. Naprawdę super to działa. To jest zmiana jak dla mnie również mega na plus w tym ostatnim update'cie. No kocham ten update, super jest ten update. Wszystko, co powinni zmienić na lepsze, zmienili. Kocham cię, Edmund, tylko że weź jeszcze odbuguj Witness, bo podobno na Witness nadal nie można chodzić. Bardzo dobrze, w ostatnim odcinku Trochę mi się unlocki porąbały. Chciałem pójść na The Witness, poszedłem na, na bestię, bo zapomniałem, jak wygląda jedno i drugie. Um, ale w końcu wyszło na to, że dobrze, bo rzeczywiście jest podobno zbugowane The Witness i nie można chodzić na The Witness, więc no, mówię, z dwojga złego wyszło spoko. E, mister Me! Uuu, a mister Me tutaj to jest super, bo on pozwala nam itemy kupować. Znaczy kupować, pozwala nam je zabierać za darmo. To czekajcie, tu mam baterię, ale równie dobrze mógłbym go użyć, żeby on mi tutaj otworzył przejście do Treasure Roomu. I super, udało mu się, ekstra. Ale dobry item aktywny, Larynx, jeszcze tutaj to on w ogóle jest super. Ale wydaje mi się, że mister Me no akurat na Greed Mode'a, no nigdzie, no gdzie jak nie na Greed Mode'a. E, na Greed Mode'a jak najbardziej, bo nam po prostu pozwoli zgarniać za darmo e, dodatkowe itemy ze sklepu i tak dalej, i tak dalej. Fajna sprawa, w ogóle nie będę musiał tutaj kluczy kupować. mister Me za mnie będzie otwierał e, wszystkie moje treasure roomy, a przynajmniej mam nadzieję, że tak będzie otwierał. No, problem tylko będzie taki, że będę miał no, problem z ładowaniem tego itemu i używaniem go od razu po naładowaniu. A co się bardziej teraz opłaca? Strzelać czy rzeczywiście tak non-stop naparzać? Nie mam zielonego pojęcia. Będę miał problem, aby... O kurde, nie będę miał ładunku na nim. Ale szkoda. No, miałem nadzieję, że on mi rozwali kamień z X-em jeszcze, to by było super. Co chciałem powiedzieć? E, dobra, nie idziemy do Devil Room, ja nie mam zdrowia na to. E, żeby... Ym, go używać za każdym razem, musiałbym rzeczywiście wchodzić na kolce i wychodzić. A z tym może być problem. Kurde, miałem nadzieję, że tu... No nawet Black Hearta żadnego. Speed up, okej. Lockdown, uuu, ale słabo. No miałem wielką nadzieję, że tu się jednak trafi. Mm, wiecie co? Zróbmy tak. Ja zaryzykuję. Bomba jakaś tutaj może? Jest bomba, okej. Ja zaryzykuję. E, bombą wysadzę ciebie. Kolejną bombę dostaliśmy, super. A teraz zaryzykuję mister Me, aby ukraść jakiś item. Deep Pockets jest średnie. E, Squeeze jest super. Squeeze jest mega dobrym itemem. Jakby mi się udało go kupić. Kurde. Piątaka, dawaj piątaka. No, ale syf. Kurde, szkoda. Squeeze'a bym dostał, już naprawdę byłoby bardzo miło. No nic, kluczyk mamy. E, idziemy na kolejne piętro. Nie wiem, co ja zrobię z tym mister Me na kolejnym piętrze, e, rzeczywiście. O! Torba, borba. Nie wiem, czy to może być w ogóle secret room. Chyba może, ale powiem wam, że zaryzykuję za tą torbę. E, no, kluczu złoty, ty mi na dużo nie będziesz tutaj przydatny niestety w tym momencie. Trzy coiny też dużo z nimi nie zrobię. Miałem nadzieję, że dostanę piątkę, bym kolejną baterię kupił, znowu bym spróbował na kupno itemu. Ogólnie mister Me się zawsze opłaca, bardziej jak bateria do kupowania itemów, bo on co drugi, no ma pięćdziesiąt procent szans na to, że nam kupi item.
Czyli średnio wychodzi nam yy, półtorej użycia baterii? No, półtorej użycia baterii, czyli siedem i pół coinów na baterię, przeliczając na y, kupno itemu. Super sprawa. Jeżeli nie mamy itemów na przecenie, zawsze bardziej się opłaca używać e, mister Me. H P Up jak najbardziej przydatny. Dosyć ciekawy item, że moglibyśmy sobie teraz stać w miejscu i nic nie robić. To jest w ogóle super item. Uwielbiam ten item. Swarm to się nazywa, nie pamiętam dokładnie nawet jak, ale naprawdę bardzo fajny jest ten item. Będziemy mieli wokół siebie... Aha, ale chamstwo. O dobra, nieważne. X D. Będziemy mieli wokół siebie bardzo dużo much, one blokują pociski, a za zablokowany pocisk pojawiają kolejną muchę kamikadze, więc nawet spoko. Tu mógłby być Super Secret Room. Nie ma Super Secret Roomu, troszkę szkoda. No dobra, no spróbuję za koszt mojego zdrowia te itemy kupować. Ile średnio mnie kosztuje wtedy item? siedem i pół coina. To ja nie wiem, czy się opłaca tak blokować. Chociaż dobra, bo to blokuje to zaledwie za pół Soul Hearta, a cały Soul Heart kosztuje mnie zazwyczaj pięć coinów. Więc no, nie wiem, czy ta matematyka moja w ogóle ma sens, ale <laughs> mam nadzieję, że tak. Kup mi ten item. No ty chamie, ty. Już widzę ten spam. Ryfek, nie umiesz używać mister Me. <laughs> Masakra po prostu, no. Ale syf, ale syf. No nic, idziemy dalej. Weź postrzelaj trochę, bo nie chce mi się z niego ciągle e, tobą strzelać, kolego. No wydaje mi się, że na duże grupki przeciwników... Fajna sprawa w ogóle, bo na duże grupki przeciwników rzeczywiście mam opcję odpalić sobie po prostu ten płód, tak jak zawsze odpalałem i y, bić ich jak tym biczem. Y, super to jest, bo to są tak naprawdę pociski... O Jezus, byłem pewny, że go zabiłem, już nie wypuścił pocisku. Y, to są pociski niczym przebijające. Y, świetne na duże grupy przeciwników. Ym... A na jednego silnego przeciwnika albo z jakimś jednym silnym efektem na strzały mógłbym bez problemu trzymać go i tyle. No i super, bij tego prawie że niewidzialnego przeciwnika. Lecimy sobie dalej. W ogóle wczorajszy stream prawie cztery godziny, masakra. Pierwszy raz od naprawdę bardzo, bardzo dawna tak długi stream zrobiłem. Nie pamiętam, kiedy ostatni raz udało się tak długi stream zrobić. Swarm, okej, kupiony. Uuu, ale nie wiedziałem, że tu itemy mi się e, będą znikać. E, dobra, ja użyję bomby. Nie będę tu używał pieniędzy, użyję bomby. Jeden raz tylko zmienimy itemy. Są soulhearty do kupienia i trochę mnie ciekawią te soulhearty, czy by rzeczywiście po prostu paru soulheartów nie kupić. Eee, abym chyba nie kupił. <laughs> Chyba jeszcze za wcześnie. Póki mogę, mam czerwone serduszka, to lepiej odnawiać czerwone serduszka. Za parę pięter może jak będziemy mieli rzeczywiście tych ym, serduszek. Jak tych serduszek będę trochę bardziej potrzebował, no to wtedy spoko. E, wtedy sobie rzeczywiście kupimy Soul Hearty, mam nadzieję, że na przecenie. Dobra, to by było całe piętro chyba. Tu nie będę nawet nic brał. Ee, mister Me, te itemy są naprawdę kiepskie. Ee, więc, no cóż, będę miał od razu ładunek prawdopodobnie z mister Me na kolejnym piętrze. I mi to jak najbardziej pasuje. E, czerwony... Jezu, ty jesteś Dingle? Chyba Dingle, już nawet nie pamiętam nawet e, twojego, Boże, niku, <laughs> twojej nazwy. E, cztery razy szarżuję, więc może być małym problemem. Ale powinno być okej. O, laser go zabił, nie ma problemu. Pieniędzy mam całkiem sporo. Pieniędzy. <laughs> Spoko, kolejne piętro wygląda całkiem nieźle. A tu będziemy mieli Angel Room, więc już w ogóle super. Dobra, idziemy na walkę na Angel Roomik, dwa slofy. O, slofy! Zabijcie Pipa! Wy chyba możecie zabić Pipa, tak mi się wydaje. Że powinni dać radę tutaj pocisnąć w niego. Tylko coś nie chcą koledzy. No, ogólnie slofy to są easy. Więc zdecydowanie bardziej bym wolał, żeby oni rzeczywiście bili w tego Pipa, ale strasznie mały zasięg eksplozji mają, no. Dobra, uderzyli go, mnie też <laughs> uderzyli, ale dobra, zabiję ich, dam sobie spokój. Z tym pipem powinienem sobie i tak dać radę bez problemu. W takim dużym pokoju to nie jest easy peasy. Czy to się nagrywa w ogóle? Nagrywa się bardzo dobrze. Co mówiłem, wczorajszy stream, bardzo długi, bardzo fajny. Rzeczywiście, no, po tym weekendzie tak bez nagrywania i tak dalej, trochę lepiej z tymi łapami, to mogłem w końcu sobie troszkę dłużej pograć. Najśmieszniejsze jest to, że stream tam chyba tam trwał chyba, nie wiem, ze trzy czterdzieści, a tu były tylko trzy podejścia. Tak długie podejścia się trafiały, że to jest jakaś masakra. I naprawdę bardzo fajne. E, z tych itemów, co bym wolał najbardziej? No chyba Tears Upa, no. No Tears Upa, Cenzer jest jak dla mnie do bani. Nie wiem, jak działa mister Me trochę na tym piętrze. Czy, czy mogę zabrać dodatkowy item? Szczerze wątpię, więc nie będę ryzykował. Um, na Aniele też mi jakoś specjalnie nie zależy. Nie będę używał mister Me, żeby go rozsadzić. Idziemy na kolejne piętro, jak dla mnie to jest wszystko. Poszło całkiem spoko. Idziemy dalej. Kluczyk odpalę sobie oczywiście tutaj na już normalnie przejście do Treasure Roomu. I mam nadzieję, że uda nam... Jak to Mega Mash znowu? Przecież dopiero parę odcinków temu miałem Mega Masha, ale kozak. Daj szardzik, uuu, no to wypada kupić. Zmieńmy te itemy. No jeszcze raz chciałbym użyć mister Me, póki mogę, nie? No na pewno go oddam, no gdzie, no nie będę tutaj... Dajcie spokój. Dobra, mister Me jest super. Daj szardzik bym sobie zostawił raczej na Angel Room. Tu bym jeszcze kupił jeden item może. Baterie są, bardzo dużo baterii. Baterie się bardziej opłaca, więc postaram się kupić baterię. Jak tutaj dostanę ten item, się mega będę cieszył. No kurde, oczywiście się opłaca. Dobra, to jeszcze raz to robię. Kupujemy baterię i może jeszcze jeden item dostanę. Tears Up, zobaczymy, czy się trafi. Albo, o, drugi item aktywny. Oczywiście, że tak, plecak, super. Mamy teraz dwa itemy aktywne naraz, czyli mogę naraz używać sobie i mister Me, i mamy jeszcze Mega Masha. Ale to jest kozak w ogóle, dobra. Idziemy po Mega Masha. Yy, Mega Mash to będzie śmieszny tutaj.
I lecimy. Ja nadal mam płodzik, ale super. No dobra, to ja mogę rozwalić tych przeciwników tutaj. Mam na to ile? trzydzieści sekund? Chyba trzydzieści, jeżeli dobrze kojarzę. Mam naładowany mister Me, więc mógłbym sobie zablokować tę falę teraz. Pójść szybko tutaj. mister Me użyć na tobie. Może dostaniemy? Niestety nie. No cóż, to wracamy. Ja nadal tym grubasem sobie normalnie wbijam. No, on już wiem, że się oczywiście wyłącza. Eee, ale fajny, fajny naprawdę, kurde, powiem wam, że w życiu ja bym nie spodziewałem. Mega Mash to jest jeden z najrzadszych itemów w całej grze, a że nam się tutaj tak trafił. W życiu bym się nie spodziewał. W zwykłym Treasure Roomie? A o, to nie jest w ogóle item, nie wiem, który ma... E, który jest w puli Secret Roomów tylko? Może zmienili tutaj Greed Mode'a i w Greed Mode jest rzeczywiście pula z Secret Roomów. Albo rzeczywiście Mega Mash jest jednym z tych itemów, który jest w wielu różnych pulach. Nie tylko w Secret Roomie, ale również w Treasure Roomie. Boże, jakie mam tearsy zarąbiste. Dobra, kolejną baterię kupujemy. Znowu zmieniam itemy. Ten item jest kompletnie bez sensu, ale ten ja naprawdę bardzo chciałbym dostać. Super! Jaki ja kocham Parasite'a! Ekstra! Co to jest za podejście w ogóle? Super, dobra, lecimy dalej. O, ty chamie! Prostaku ty! No to teraz raczej się bardziej opłaca rzeczywiście strzelać pociskami, jak ja mam pociski, które się rozpadają. No oczywiście jak przeciwnik się rusza, to różnie to może wyjść z tym anioł? Walka z aniołem? Tutaj tak o? Ale dziwnie. Tearsy mamy super, teraz jeszcze jakiegoś tear delaya jednego z niewielu w grze dostać. I jest w ogóle bailando. Dobra, luźno. Ale super, nie no, to samo naprowadzanie na nim jest tak genialne. Tylko nim tak weź kręć tutaj, nie? Uhuhu. O, na nim rzeczywiście, joy-, joysticka za bardzo nie można używać na padzie. E, lepiej z, e, przyciska, e, z przycisków korzystać. I dobra, akurat na szybko ruszających się bossów ten płód taki dobry nie jest do bicia, bo nie nadąża po prostu za nimi. Lepiej rzeczywiście po prostu e, ich bić i tyle. E, dobra, całe piętro, idziemy dalej. O, nowy widz przyszedł właśnie. Hexel zero jeden. <laughs> Jeżeli jesteś nowym wspierającym, to cię pozdrawiam serdecznie. <laughs> Żółwik dla ciebie. Na drugim ekranie ma po prostu Discorda i widzę, czy tam ktoś wbija, czy nie. Mm, dobra, idziemy dalej. Ja nie odpalam Mega Masha teraz. No po co? Na jedną walkę z, z bossami, no to tak bardzo łatwiej się trafili, więc mega luźno. Odpalę sobie Mega Masha potem yy, i bez problemu zdobędziemy pewnie potem kolejne ładunki na kolejnym piętrze. Nie wiem, czy jest sens tak blokować, czy od razu wchodzić na te kolce. Ja chyba będę blokował. Co tu jest w ogóle? No nie no, nie oddam Genesis za dobre itemy. Co to jest za podejście? Soraweczka, ale... Ale coś tu się pokićkało chyba. Sacred Hearcik. No ja bym ciebie rozwalił, ale nie mogę użyć Mega Masha. No nie, dobra, na pewno mi się trafi znowu Angel Room. Jak się trafi Devil Room, to wezmę Brimstone'a. Znając moje szczęście dzisiaj. <laughs> Dobra, zmieńmy temę ostatni raz. Co jest grane? Ja mam standardowo obrażenia dwadzieścia jeden?
Co to za podejście w ogóle chore? Ja się kręcę. No nie, no, no ta, takie, takiego Greed Mode'a to jeszcze nie grali. Nagrywa się na pewno? No nagrywa się, dobra, czekajcie, może jeszcze damage upa dostanę. Kurde, no. To zepsuło całe podejście, że nie dostałem tego. <laughs> Masakra, co to są za itemy? Mam Dice Sharda, w Angel Roomie powinienem użyć na kluczu, no tak, kompletnie o tym nie pomyślałem. Ale dobra, to na to muszę kupić sobie po prostu jedną bombkę i będę zadowolony. Co w kolejnych Treasure Roomach? Super, Growth Hormone, Speed Up, Damage Up, to damage up plus cztery, ja mam tak chore mnożniki, że to jest damage up plus cztery. Nie mam zielonego pojęcia, jak działa Ludovico, więc wolę po prostu nie ryzykować. Nie ma niestety na tym piętrze zmiany itemów i troszkę szkoda, bo to znaczy, że nie będę mógł używać mister Me. Ale dobra, to zrobię taki myk. Mega maszyk. <laughs> dziewięćdziesiąt pięć punktów obrażeń mam. Co to jest za O P podejście? Naładujmy sobie mister Me. Mogę otworzyć drzwi mister Me podczas walki? Mogę! Super! Dobra, to nie muszę nawet fali blokować. O to chodziło, bo no nie za bardzo mam na tym piętrze, gdzie używać mister Me, więc nawet nie będę wchodził w te e, kolce. Zabijemy sobie wszystkie fale na luzaku e, w formie Mega Masza i powinno być mega luźno. Dobra, już się chyba zmieniam. Lecimy dalej. No, no cóż, muszę, muszę się zadowolić zaledwie obrażeniami na poziomie dwadzieścia pięć w tym momencie i maksymalnymi możliwymi tearsami. No takie życie, no raz masz dobre itemy, a raz nie. <laughs> Co tu jest grane w ogóle? Yy, no kurde, eight, eight inch nails, trzydzieści punktów obrażeń. Co to są za mnożniki? Dobra, czego ja potrzebuję? Kluczyk na przecenie bym z chęcią kupił. Na kolejne piętro. Tu Luck Upa bym bardzo kupił. Luck Upa, na dodatek dobre piguły do końca podejścia. No może dobra, na tym piętrze nic nie kupujmy. Na tym piętrze po prostu postaram się wziąć te itemy za darmo. No i oczywiście e, mister Me, przekozak, dał mi te itemy za darmo. O Jezu, ja teraz tym płodem jak cisnę. Przecież jak on się wbije raz, to no i no raz. <laughs> Masakra. Nie no, to jest the best podejście. Tu macie Seeda, S W W zero. Masakra. Chore podejście. Chora Lilith. Lilith posrało, nawory. Dobra, Mega Mash zaraz naładowany. Jeszcze jedna fala. Szkoda troszkę, że Mega Masha nie jestem w stanie naładować jednym jakby całym podejściem. Ale spoko, bo to mi jak najbardziej pasuje. Yy, odpalę sobie na początku każdego nowego piętra. Ważne jest to, żebym miał naładowane do tego momentu jak teraz, zanim pójdę na walkę z Greedem, bo tam jeszcze jest jeden pokój, jeszcze jeden ładunek dostanę. To nie jest zły item, na pewno nie jest zły Multidimensional Baby, ale ja bym raczej to olał. Mam nadzieję na jeszcze chociaż jeden Angel Room i byłoby mega fajnie, bo mówię, tego Dice Sharda mógłbym użyć rzeczywiście, aby zmienić sobie item. Dobra, to by było wszystko. Całe piętro, idziemy na kolejne. No nie, no to poprzednie to był w ogóle debeściak, bo to to tam parę itemów dobrych, ale to poprzednie to po prostu brak słów. Boiled Baby, niech będzie. Kolejna część przemiany w ćpuna, Roid Rage, super, jeszcze jedna strzykawa i mamy przemianę w ćpuna. To jest super item i na przecenie, więc od razu kupię. Itemy na przecenie od razu kupię. Damage up, luck up. Eee, bardzo dobry item. A tutaj raczej nic ciekawego. H P up raczej mnie nie interesuje. E, nic nawet bym nie chciał tutaj brać za pomocą mister Me. Zmienimy sobie te itemy. The Infinity, o kurde, balance. The Infinity jest spoko, ale jeszcze fajniejsze to jest nine volt. E, wejdźmy sobie tu od razu na kolce. Mega Masha użyję za chwilę. Chciałbym tutaj dostać The Infinity. Byłoby bardzo miło, jakbym dostał The Infinity. Boże, jakie The Infinity? Co ja gadam? nine volta, ja nie chcę The Infinity. Um... O, i dostał, od razu dostałem ładunek, super. Zmieniamy dalej itemy, zmieniamy dalej itemy. Hive Mind raczej bez sensu. Damage up, range up z jednego oka też nic ciekawego jakoś mega. No, to nie jest nic specjalnego. E, Tears Up ze Squeeziego nie będzie działał, mamy maksymalne możliwe tearsy bez tear, tear delayów. E, I ostatnia część przemiany w ćpuna, jak najbardziej spoko. Okej, no to to sobie ogarniemy potem. E, Mega Masha odpalamy i tak mam jeden ładunek mniej do zgarnięcia, więc teraz już mega luźno. E, tak naprawdę co podejście mogę sobie e, w tym momencie ogarniać e, ten item. Wejdźmy na kolce, zablokujmy falę, wróćmy do sklepu, kupmy, mam nadzieję, Speedballa. Super. Przemiana w ćpuna już jest. Obrażenia sto czterdzieści pięć też są. Co tu jest grane w ogóle? No i cyk, nie ma was, lamusy. No i wracamy do marnych trzydziestu siedmiu punktów obrażeń. Nie no, ja, ja przepraszam, że tak się podniecam, ale jestem w szoku po prostu, co tu się dzisiaj odwala. Um, kurde, ustawień nie zmieniłem. Może być lekko przycięty dzisiejsze podejście, bo nie zmieniłem ustawień rzeczywiście od streama. Może być delikatnie przycięte, ale ogólnie powinno być raczej spoko. Yy, no dobra, idziemy dalej. Yy, bomba, bomba koniecznie, bo nie wiem, czy mister Me jest w stanie mi wysadzić yy, statuę anioła. No i liczę tutaj oczywiście na Angel Room. Yy, będziemy mogli sobie rzeczywiście z, ze statuły anioła yy, zrobić dodatkowy item. No ale niestety nie trafił się. No cóż, ja zaczekam sobie jeszcze jedno piętro yy, z tym Dice Shardem. Te Devil Roomy jakieś nieciekawe specjalnie, więc ja bym je olał. Nie wiem nawet, co jest w Angel Roomie jeszcze dobrego do wzięcia. <laughs> Naprawdę nie wiem, mamy tak dobre itemy, że ja już tutaj praktycznie nie mam nic do wzięcia dobrego. Idziemy na kolejne piętro, koniecznie musi być e, maszyna do zmiany przedmiotów, bo trochę ten mister Me będzie niestety bezużyteczny, jeżeli tej maszyny do zmiany przedmiotów nie będzie na tym piętrze.
Jest maszyna zmiany przedmiotów. Jest Mom's Ring. Mom's Ring to jest item nowy. On jest już wpisany w tym modzie. Jest! Damage up plus jeden. Pojawia się runę albo soulstone przy podniesieniu. Bardzo fajny item, z chęcią bym wziął. No i super. Damage up. Eee, Soul of Eden? Soul of Eden nam zmienia dane itemy na itemy z losowego pokoju, jeżeli dobrze kojarzę. Ale to jest ciekawe połączenie. Wiecie co? Ja zrobię taki myk. Dice Sharda tu wyrzucę. Wezmę Soul of Eden. Wyrzucę tutaj. I będziemy sobie pojawiali Soul of Eden wiele razy. Bo to, jeżeli dobrze kojarzę, to jest roll na losowy item inny z do, no, z, każdy item w grze może nam się tutaj trafić, jak zmienię, zmienię jakiś item za pomocą Soul of Eden. Odpalamy sobie Mega Masha i tutaj koniecznie muszę podnosić coiny, bo w innym wypadku Soul of Eden mi będzie mogło pojawić coiny, jakie użyję, a tego bym nie chciał akurat. Dobra, i kolejne Soul of Eden zamiast coinów. O, nie wiem, czy dobrze w końcu powiedziałem przed chwilą, <laughs> co miałem na myśli. No, was się wbijamy na luzaku. Kolejne coiny. Jak ktoś tu przeżyje, to... To nic. <laughs> Kolejny coin zgarniany, kolejny Soul of Eden. No i kolejne coiny i tak do końca z tym Soul of Eden. Mega Mash mi się naładuje na luzaku. I to mnie tylko interesuje. Dobra, z wami luźno. O Jezus, jeszcze jedna łapa. Dobra, dobrze, że stanąłem daleko i mnie nie złapała nigdzie. E, kolejne Soul of Eden. Powinno gdzieś tutaj być. No i dobra, trochę tych Soul of Eden mamy. Sprawdźmy, czy to działa tak, jak myślałem. Mam trochę mało pieniędzy, więc yy, mister Me tutaj mi dużo nie da. A kolejne Soul of Eden jest bez sensu raczej. Naładowałbym sobie raz może z mister Me? Już nie wiem, co tutaj za bardzo robić. <laughs> Masakra. Dobra, to zaczekajcie. To na sam koniec piętra zostawię. Pójdźmy sobie dalej. Angel Room, Dice Shard, może coś z tego wyjdzie jeszcze, nie? Tutaj chyba jeszcze dwa ładunki będę miał. Z walki z bossem najpierw dwa. Znaczy trzy ładunki. Z walki z bossem dwa. I jeszcze potem będzie jedna walka z bossem na y, Angel Devil Room. No i mam nadzieję, że to będzie rzeczywiście Angel Room. Dobra, luźno. I ostatnia fala. Ostatni ładunek. Ehm, Mega Mash oczywiście zostawiam na walkę z Greedem, no bo bez przesady. Jest Angel Room, super, o to chodziło. E, no te itemy bardzo słabe, bardzo. Co to robi Cube of Meat w ogóle? Z jakiej paki tu jest Cube of Meat? No nic, Dice Shardzik, zmieniamy te itemy na... E, Gwiazda Betlejemska jest super. A, to jest jeden Soul, a nie Gwiazda Betlejemska. O, to tu będę miał problem, żeby to naładować. Chyba nie było baterii w sklepie.
A Mystery mi pozwoli chociaż ten jeszcze jeden item kupić. A Gwiazda Bethlehem... Boże, Eden Soul też mi pojawi dwa itemy z danej puli, w której się znajduje, więc ja bym chyba na razie to olał. Eee, weźmy sobie ten Eden Soul, czy tam Soul of Eden. Eee, jeden mi chyba został tutaj, a nie wiem, czy on też nie zmienia czasem znajdziek. I zmieniamy.
Soul of Eden.
Okej, nic ciekawego tutaj. Ile mamy itemów w ogóle? Trzy itemy. Nie wiem, czy nie jestem w stanie dostać trochę więcej. W jednym sklepie mogą być trzy itemy plus item, który już mam na podłodze. O, a to jest ciekawa karta. Kurde, no. Najlepiej jakby była w ogóle jakaś bateria. Dobra, zmieńmy to znowu. Alabaster Box, troszkę bez sensu. Tam może być <laughs> nawet Chaos Card chyba. Co wy gadacie? Nie, nawet jak to jest Chaos Card, ja mam to gdzieś. Mm, no dobra. Ancient Recall, o nie, to najgorsza z tych kart, jaka mogła się trafić. Justice, co robiło Justice, bo szczerze mówiąc nie pamiętam. Strength, dobra, Strength nie działa, mamy Mega Mushroom. E, pojawia od dwóch do czterech golden skrzynek, no nic ciekawego. Empress za to. A to jest zwykły Empress, dobra. To zwykły Empress jak najbardziej będzie działało, bo e, karta Strength nie działa, bo ma ten sam mnożnik na obrażenia jak Magic Mushroom, a my już Magic Mushrooma mamy, więc się tutaj te efekty po prostu e, wykluczą nawzajem. Dobra, idziemy znowu po Soul of Eden. No nic, niech będą te trzy itemy do zmiany, bo ja nie wiem, czy mi pieniędzy starczy na to wszystko.
Soul of
E, to jest All Stats Up, więc oczywiście, że biorę. E, S M B Super Fun. E, a to są dodatkowe ładunki zabicia przeciwnika. To jest super. Poza tym jeszcze Epifora, która nam <laughs> zwiększy tearsy ponad limit. Czekajcie, jakie mamy teraz tearsy przy obrażeniach czterdzieści? Tylko muszę dłużej podtrzymać strzał. osiem i trzy, chyba do dziesięciu dojdą. Chyba dwa razy się zwiększają. No, tearsy dziesięć, obrażenia czterdzieści, wydaje mi się, że takie znośne. <laughs> Masakra. Dobra, bierzemy z tych kart tutaj kar-, y, kartę Empress. Jeszcze będziemy mieli trochę większe obrażenia. Zabicie bossa, będziemy dostawać ładunki na itemach. E, a, tu mam jeszcze w ogóle kolejne Soul of Eden. Nawet tego nie zauważyłem, szczerze mówiąc. No i tak już mamy tak dobre itemy. To teraz tylko zobaczyć ostatnie zmianki.
Soul of Eden.
Tu nic ciekawego. I ostatnia zmianka. O, o, tu jest item. A to może znajdźki zamieniać tu na itemy? A może i tak, no właśnie, bo po lewej nie pamiętam, żeby był item. Dobra, nieważne. E, bierzemy kartę Empress, idziemy dalej i mówię, zabicie przeciwników, teraz będę dostawał ładunek na mojego Mega Masha, więc... No chyba nie będę miał <laughs> lepszego Greed Mode'a już nigdy. Masakra! Dobra, walka z Ultra Greedem. Siema, mordeczko. Kolejne coiny, na nic nieprzydatne. Lecimy. Mega Mash, karta Empress. sto siedemdziesiąt <laughs> punktów obrażeń. Ja nadal mogę strzelać w ogóle. Ja mogę w niego wbijać i strzelać. O Jezu, to jest najszybszy grid, jakiego zrobię kiedykolwiek. Co tu się dzieje? O, myślałem, że mogę stakować Mega Masę, to by było śmieszne. Co tu się dzieje w ogóle? Nigdy takiego szybkiego grida nie miałem. Serio, bez jaj. Mam nieskończonego Mega Masha. Ale jaja.
No i cała walka za nami. <laughs> Ja się kręcę. Co tu się odwaliło? High Priest jest odblokowane, odwrócone, bardzo fajnie. Kolejne coiny wpłaćmy, zaraz tutaj dobiję do tysiąca. Nie wiem, cokolwiek, czy te, cokolwiek ten tysiąc da, ale spoko. No cóż. Podobał mi się ten Greed Mode, może tu się ustawię do miniaturki. Jak się, jak się wbija takim grubym Isaaciem do skrzyni? O, okej, nie ma animacji, już się bałem, że wywali grę czy coś. dwadzieścia dziewięć minut nawet nie ma ten odcinek, a ja zabiłem Greeda. I się bawiłem jeszcze zmiankami itemów i kupowałem itemy mister Me. Nie mam słów, dobra. <laughs> Kochani, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, możecie zostawić łapkę w górę, subskrybować. No i witam, yy, widzimy się w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że już niedługo. Trzymajcie się i cześć!